1 listopada w całej Polsce cmentarze rozświetlą się tysiącami zniczy. Ten niezwykły widok tworzy atmosferę ciszy i szacunku. Święto Wszystkich Świętych to nie tylko dzień odwiedzin grobów, ale przede wszystkim moment, w którym ludzie łączą się we wspólnej modlitwie i refleksji nad przemijaniem.
1 listopada w kościele przeżywamy wspomnienie wszystkich świętych, uroczystość wszystkich świętych, czyli taki najwyższy poziom świętowania liturgicznego i zbieramy jakby w jeden bukiet wszystkich tych, którzy zostali wyniesieni, mówimy, na ołtarze, czyli mamy pewność, Kościół sprawdził to poprzez procesy beatyfikacyjne, kanonizacyjne, że oni są w pełni zbawieni. Mówimy katechetycznie, że są w niebie.
Tradycja obchodów Wszystkich Świętych sięga IV wieku. W kościele ustanowiono je, by oddać cześć wszystkim świętym, zarówno tym znanym z imienia, jak i tym, których imion nikt nie zapisał. To dzień wdzięczności za ich życie, poświęcenie i dobro, jakie wnieśli w świat. W Polsce święto ma wyjątkowy charakter, łączy wymiar religijny z głębokim rodzinnym znaczeniem. Odwiedzanie grobów stało się symbolem pamięci i szacunku wobec przodków.
To jest taki dzień wielkiej radości. Radości z tego, że mamy tych, którzy są u Boga, którzy zwycięsko, szczęśliwie przeszli etap ziemski.
Zapalony znicz to znak światła, które nigdy nie gaśnie, oznacza pamięć, nadzieję i wiarę w życie wieczne.
Jest piękna tradycja, że z okazji 1 i 2 listopada wszyscy podróżujemy do miejsc, gdzie spoczywają nasi bliscy zmarli i bardzo zachęcam, żeby tę tradycję kontynuować, żeby nie tylko postawić znicz i kwiat, ale żeby przede wszystkim się pomodlić. To jest też świadectwo naszej wiary w życie wieczne, w zmartwychwstanie umarłych, w niebo.
Choć ten dzień ma wymiar religijny, stał się częścią naszej kultury, symbolem wspólnoty, wdzięczności i ciągłości pokoleń.